Cały dzień mówię o tym, gdzie odbywają się dzisiejsze wywiady i rozmowy. Właśnie na Ways Conf, jednej z najlepszych w Europie konferencji dla designerów. Więc w końcu przechodzę do deseru, czy tam dania głównego, jak mówią, czyli rozmowy z organizatorem. Cześć Tomku.
Cześć, witaj.
Wyczerpany, zmęczony, zrzucił 70 kilo w przeciągu 3 dni. Jak się czujesz po wszystkim?
Bardzo dobrze. Myślę, że jesteśmy zadowoleni z efektów. Udało nam się powtórzyć wynik z zeszłego roku, nawet delikatnie poprawić. Dodatkowo osiągnęliśmy kilka kluczowych dla nas z perspektywy strategicznej punktów, czyli dużo więcej osób z zagranicy w sumie do nas przyjechało, dużo więcej prelegentów zagranicznych, więc jak najbardziej ten rok można uznać za udany.
O to chciałem zapytać o wyróżnik, który cechuje Ways Conf. Według Ciebie i według Waszych założeń strategicznych, co to było? Jak udało się to dowieść?
Nie powiem tutaj, że to są prelekcje czy jakiś pojedynczy punkt samej konferencji. Wydaje mi się, że to, co nas wyróżnia, i to słyszę wielokrotnie, to społeczność community, które gdzieś to się wytworzyło. Społeczność jednak designerska, bo stąd się wywodzimy, jest stosunkowo mała i w dalszym ciągu energia, która gdzieś tam kiedyś się wytworzyła, przekłada się na wydarzenie, bo teraz już dawno wyszliśmy gdzieś tam z community designerskiego i mamy dużo szersze grono, natomiast wielokrotnie słyszę od prelegentów, że są zaskoczeni, jak tutaj jest każdy otwarty, chętny do wymiany doświadczeń i do różnych rozmów w kuluarach, więc to jest taki wyróżnik, który w sumie udało nam się zrealizować. Oczywiście wszystko to było tak naprawdę stworzone przez to, że sama konferencja powstała przez warsztaty, które projektowaliśmy razem z designerami, czyli od konceptu do realizacji to było robione razem z projektantami, którzy siedzieli w branży i wspólnie dobieraliśmy agendę, tworzyliśmy ścieżki i aranżowaliśmy to wszystko. Więc jest to dla nas ważne. Tak samo nawet dzisiaj, wczoraj lubiłem sobie usiąść gdzieś tam, podbić do ludzi i popytać, co im się podobało, co nie, no bo feedback od społeczności to jest coś, co jest dla nas niezmiernie ważne. No i co roku staramy się, co się nie podobało?
To szczerze, co się nie podobało?
Generalnie dużo rzeczy się podobało. Mieliśmy jakieś drobne rzeczy techniczne. Na pewno musimy usprawnić jeszcze parę rzeczy typu rejestracja techniczna, bo użytkownicy raczej nie odczuli tego, że coś mieliśmy problemy na rejestracji, a u nas trochę tam technicznie serwery nam zawaliły, więc tego typu rzeczy. Czy na przykład w tym roku wprowadzaliśmy pierwszy raz aplikację do networkingu, no to już mamy feedback od użytkowników, że powinno to być wprowadzone dużo szybciej, na 2-3 tygodnie i to jest coś, czego nie wiedzieliśmy, nigdy tego nie robiliśmy, ale po prostu w przyszłym roku to zrobimy. No to jest coś, co mamy już zapisane i po prostu dogramy wcześniej.
Zazwyczaj mamy okazję jako uczestnicy ponarzekać na organizację i organizatorów. Co byś chciał, żeby uczestnicy zmienili, żeby tobie jako organizatorowi było łatwiej?
Ja nie oczekuję od uczestników, żeby mi było łatwiej, szczerze mówiąc. Ja uważam, że nie powinniśmy oczekiwać niczego od uczestników. W sensie to uczestnik jest tutaj, żeby czerpać z tego. Jeśli on ma jakieś uwagi, ma jakieś zażalenia, musimy to wziąć na klatę i musimy po prostu temu podołać. To uczestnicy nie są dla nas, to my jesteśmy dla uczestników jako organizatorzy. Głupie by było z mojej perspektywy zapraszać tyle ludzi i oczekiwać od nich, że w jakiś sposób się zachowają.
Chciałem ci
To my się musimy dostosować do ich podejścia, ich vibe'u, poznać naszą grupę odbiorczą, kto nas odwiedza.
Wy projektujecie ścieżki użytkownika konferencji, to znaczy, że jednak pewne zachowania są podyktowane tym, w jaki sposób jest zaprojektowane wydarzenie.
Tak, no mamy bardzo dużo informacji o tym, kto tu przyjdzie. W sensie to nawet robiliśmy, tak jak wspominałem, te warsztaty, gdzie było wszystko poprojektowane, natomiast co roku jednak pojawiają się nowe rzeczy, też zmienia się, nie wiem, nawet trendy w sumie w technologii. Czyli nawet abstrahując od ścieżek, w tym roku wszędzie jest oczywiście AI, więc po prostu musimy nadążać za trendem, a jeśli nie AI, to nie możemy pójść w banały. Więc pomimo tego, że znamy pewne zachowania, wiemy wiele niuansów o naszej grupie docelowej, na przykład, że 40% o naszej grupy docelowej to są osoby, które raczej preferują opcje wegańskie bądź wegetariańskie, czy są dość skore do rozmów i zwracają uwagę na szczegóły, cieszy ich jakiś dobry design, po prostu dbanie o detale. To jest taka wiedza domenowa, którą dysponujemy i staramy się wdrażać. Co roku jednak wprowadzamy jakieś zmiany i staramy się rozwijać. I są sytuacje, które no zwyczajnie nas gdzieś tam zaskoczą. Wywodzę się z projektowania, więc z założenia persona powinna być żywa i powinna się zmieniać z każdym miesiącem, z każdym dniem, w momencie, kiedy się coś od niej dowiadujemy. Więc to jest naturalna kolej rzeczy, że no, to jest dynamiczne w miarę i staramy się dostosować.
Tomaszu, jakie wyzwania stoją przed WaysConfem w najbliższych edycjach?
Na pewno musimy parę rzeczy uprocesowić, w sensie w tym roku pierwszy raz prowadziliśmy Startup Valley, gdzie dużo się nauczyliśmy, natomiast wiele rzeczy mamy jeszcze, musimy usiąść sobie, zrobić retrospektywę, pospisywać, co wyszło, co nie wyszło. No raczej odzyskaliśmy bardzo pozytywny feedback od samych uczestników, również od startupów, że były stoiska dość często odwiedzane. Przykład strefy Startup Stage, którą w teorii na papierze fajnie wyglądała i super się prezentowała, była dobrze rozplanowana i dostaliśmy zapewnienie, że to będzie grało. W rzeczywistości był problem z dźwiękiem, tak? Więc to było coś, co musieliśmy sobie poradzić na żywo. W przyszłym roku na pewno musimy to usprawnić, więc to, co bym powiedział, naszym celem jest w dalszym ciągu gdzieś tam rośnięcie. Fajnie by było jednak uprocesowić te nowe elementy, które doszły, usprawnić je, zautomatyzować, co jesteśmy w stanie, tak aby Po prostu się to działo. W zeszłym roku prowadziliśmy przykładowo Ways Awards, które kapitalnie się przyjęły. To jest jeden z takich elementów, który bardzo mocno się przyjął wśród społeczności. W zeszłym roku mieliśmy 4000 głosów, w tym mamy 20 tysięcy głosów i dwa razy więcej zgłoszeń. W tym roku było dużo prościej, mimo że było dużo więcej projektów, dużo więcej głosów, to mieliśmy to wszystko uporządkowane i było po prostu łatwiej, też wiedzieliśmy się, czego spodziewać. Dalej mamy jakieś tam rzeczy do poprawy, z typu być może jakąś trochę galę przearanżować, czy na przykład pokazanie projektów, natomiast to wciąż jest pozytywny feedback, więc jakbym miał wyznaczyć takie cele strategiczne, to na pewno rozwój i dalsze pozyskiwanie Startup Valley oraz VC-ków tam obecnych, czy inwestorów, dalszy rozwój Ways Awardsów, na pewno wychodzenie poza strefę Polski. W zeszłym roku zaczęliśmy to robić, wprowadzając prelekcję po angielsku.
Kurczę, właśnie to miałem na to zwrócić uwagę, że jako jedna z nielicznych konferencji faktycznie w Polsce bardzo mocno postawiliście na tą anglojęzyczność.
W tym roku pierwszy raz to zaprocentowało, bo mieliśmy ludzi zarówno, mieliśmy ze Stanów, mieliśmy osobę z Dominikany, mieliśmy całą ekipę, która przyleciała z Portugalii, przyleciało bardzo dużo osób z Holandii, Niemiec, dużo było z Czech, Słowacji, więc oczywiście dalej dominującą grupą są Polacy, natomiast no, zaczynamy się gdzieś tam otwierać i chcemy to dalej robić, bo my jako twórcy digitalowi, czy jako twórcy produktowi, my się nie mamy czego wstydzić tak naprawdę, w sensie to my realizujemy projekty w sumie na Stany, Europę, Izrael, czy no cały świat i przynajmniej w designie my jesteśmy gdzieś tam w topce, jeśli chodzi o projektowanie, tak samo jeśli chodzi o deweloperkę, więc dlaczego to oni nie przyjadą do nas chociaż ten pierwszy raz, no więc
Jak najbardziej. Tego zarówno Tobie, jak i sobie, mam nadzieję, że się spotkamy za rok, życzę. Dzięki wielkie za konferencję, dzięki za te 3 dni, bo były bardzo intensywne i mam nadzieję, że w przyszłym roku pobijecie jeszcze swoje rekordy.
też mam taką nadzieję.
Myślę, że to się uda, bo jest to świetnie robiona konferencja, także dzięki, Tomek.
Dzięki.
I do usłyszenia.